No i ruszyliśmy. Mamy dzisiaj 8 lipca, sobota. Oficjalnie mogę powiedzieć, że rozpoczęliśmy żniwa 2023. Co prawda rozpoczęliśmy je wczoraj, bo wjechaliśmy już wczoraj, ale wjechaliśmy w drugą odmianę, mianowicie w KWS Infinity. No i z racji, że jest bardzo, bardzo mocne, no było jeszcze zbyt wilgotne ziarno, nie domacało się to tak dobrze, musieliśmy przerwać. Wjechaliśmy wieczorem, więc nie było sensu gdzieś tam przejeżdżać na drugi kawałek. Dzisiaj za nami Saten Union Valhalla. No i Valhalla jest sucha, Valhalla ma 10%, więc nie ma się na co oglądać i będziemy lecieć z młóceniem. Valhalli jest 9,3 hektara i jeszcze są te 3 hektary wcześniej wspomnianego Infinity i zobaczymy, jak będzie wyglądało plonowanie w tym roku jęczmienia. Wszystko będzie zważone, ponieważ całość jęczmienia prosto wywozimy do gospodarstwa współpracującego tutaj Marka, więc wszystko będziemy wiedzieć, jak, jeśli chodzi o plonowanie i to poszczególnych odmian też. Także zapraszam do... A tak jak wspominałem, że w lipcu będzie się działo, więc jedną z rzeczy, która się działa między innymi wczoraj i dlatego tak późno wyjechaliśmy spróbować tutaj w jęczmień, było to, że zalewaliśmy fundamenty pod domy. Tak, dobrze słyszycie, pod domy. Zarówno pod mój dom, jak i pod rodziców udało się wczoraj zalać fundamenty, więc no, był pracowity całkiem dzień. No i tak jak mówię, wjechaliśmy wczoraj w Infinity. No nie było to jeszcze to. Myślę, że jutro po południu będzie dobre do młócenia. No dzisiaj też tak zbieraliśmy się i około 14 wyjechaliśmy, no i tutaj jest strzał dziesiątkę. Jakie są obserwacje na już? No ziarno jest normalne, ładne. Gdzieniegdzie słyszymy, że jest poślad, no tutaj nie ma tego, jest normalnie wykształcone ładne ziarno. Zarówno jedno, jak i drugie pole było siane bodajże 21 września. Oczywiście w technologii bezorkowej. Całość nawożenia na wiosnę azotowego zamknęliśmy w 100 kg, także też nie przesadzamy już z dobrych dobre 2-3 lata już nie przesadzamy, jeśli chodzi o nawożenie azotem.
Jak widać, za mną leży słoma. Niezmiennie tutaj będziemy wymieniać się za obornik. Bydlęcy obornik, dobry obornik. Lubimy taki obornik. I właśnie tutaj z sąsiednim gospodarstwem wymieniamy się za obornik. Część będziemy zbierać sami. Ile? Gdzieś tam może około 150 sztuk, 130 sobie zbierzemy dla siebie. No, przypominam, jest jeszcze parę świnek na słomie i na płytkiej ściółce i trzeba to jakoś sobie zabezpieczyć tą słomę. W tym roku, w zeszłym roku zebraliśmy, mieliśmy jakiś tam mały zapas jeszcze na strychu od kilku lat. No, w zeszłym roku zebraliśmy 80 sztuk jęczmionki i to było wszystko. No także na styku dojechaliśmy do żniw, mamy jeszcze chyba, nie wiem, 7-8 bel, więc no było ciekawie, znaczy zapowiadało się ciekawie, bo się przestraszyliśmy w pewnym momencie, że nam nie starczy. Na szczęście starczyło, a w tym roku no na pewno chciałbym ciutkę więcej sobie tam, żeby na spokojnie do tych żniw dotrwać, więc myślę, że około 150 bel w zupełności wystarczy. No a resztę, tak jak mówię, będziemy wymieniać się za obornik, który tutaj część już zjechała. Zwieźliśmy, nie zjechała, zwieźliśmy już część, część dopiero będzie gdzieś tam zimą, z tego zresztą też filmik widzieliście. I co? I tak to wygląda, że nie tniemy raczej, staramy, jeśli się idzie, wymienić i no uważamy, że to jest bardzo dobry nawóz, więc no, pod buraki całkiem petarda. No i ogólnie uważam, że lepszym nawozem naturalnym jest nawóz pochodzenia bydlęcego, więc póki były czasy, gdzie sami mieliśmy kupę tego bydła, no to było cudownie, a wszystko się odmieniło. No i ale nie ma problemu, mamy jeszcze dostęp, więc jak najbardziej warto współpracować. Zdążyliśmy dzisiaj nasypać jeden zbiornik i przyjechał Darek na serwis klimatyzacji w kombajnie. No, serwis to tak, nie wiem czy dobrze nazwane, po prostu <laughs> męczyliśmy się z uszczelnieniem sprężarki klimatyzacji. Była właśnie, ona była na uszczelnieniu gdzieś tam w firmie, która się tym zajmuje, bo no, uciekł czynnik i już 2 czy 3 razy przyjeżdżał, sprawdzaliśmy szczelność i co tam jeszcze uszczelniliśmy, to było gdzieś indziej, jakiś Jakaś nieszczelność i w końcu gdzieś tam daliśmy do firmy, uszczelnili i już jest wszystko git, ale no już go prosiliśmy, żeby dzisiaj jeszcze przyjechał nam nabić tą klimatyzację i na szczęście no, znalazł tyle czasu. No, obsługuje nas praktycznie ze wszystkim, no nie no, ze wszystkim. Obsługuje tutaj nasze maszyny rolnicze, między innymi walczyłem w tym roku już z Claasem 620, tak samo jak 420 po 8 latach, o dziwo, tak samo identycznie w tym samym czasie strzeliła taka chłodniczka pod siedzeniem, to się chyba parownik nazywa fachowo. No i prucie było całego traktora i żeby wyciągnąć i wymienić, koszt gdzieś tam około 2000 zł tego gadżetu, ale cały dzień, co najmniej cały dzień, żeby to rozmontować i zamontować z powrotem, więc kupę roboty. No ale to ciekawa sprawa, bo idealnie po 8 latach w małym stało się to samo, co w dużym. No i też określoną chyba ma to jakąś wytrzymałość, nie wiem, czy to też gdzieś tam oksyduje, czy utlenia się. Tak, no oksyduje, utlenia się to aluminium i po prostu w środku chłodniczki nie ma tam szans, że jakieś uszkodzenie mechaniczne, zrobiła się nieszczelność i jest do wyrzucenia. Tak jak mówiłem, nadszedł wieczór, a my wracamy w KWS Infinity. No i zaraz widać, że w zbiorniku lepiej przybywa. No nie oszukujmy się, jest naprawdę dobra odmiana i no śmiało mogę polecić. Jest naprawdę sztos, petarda zresztą i zarówno słoma, jak i ziarno jest piękne, grube. Także no tutaj zaraz widać różnicę. No ale o wynikach plonowania to oczywiście opowiem, jak już będę miał zważone. No i będzie to na końcu tego filmu. Dzień zbliża się ku końcowi. Nie poddajemy się, działamy dalej. Mam nadzieję, że mimo że jest już 20, uda się te 2 hektary skończyć. Robi się coraz spokojniej. Ucichł wiaterek.
Przemija skwar, ale tak naprawdę dzisiejszy spokój gwarantował ten oto zestaw. Nie było co ryzykować. Zahaczyłem mikrozetkę, nalałem wody i z racji na te warunki, na to co się słyszę i na to co słyszę, co się dzieje w okolicy, postanowiłem stacjonować na poprzeczniaku, bo w razie jakiegoś najmniejszego zagrożenia ze strony ognia można szybciutko interweniować, więc odrobinę spokoju. Może spokoju to nie, bo cały czas obserwowało się kombajn, czy się coś nie dzieje, ale odrobinę spokojniej. O, w ten sposób udało się ten dzisiejszy dzień niemal przetrwać.
Tak jak mówiłem, cały jęczmień był ważony, więc przyszła pora na rozliczenie. No i co? Średnia z całego areału wyszła 6 ton 700, z czego średnia samego Infinity, na które tak liczyłem, była 7200, więc no miałem tylko 3 hektary niestety w tym roku, ale no jest dobry prognostyk, że jest jakaś pewna odmiana sprawdzona, której można zaufać i nawet na tym kiepskim, suchym roku, znaczy suchy jeśli chodzi o wiosnę, no to sprawdza się mimo wszystko, więc odmiana jak najbardziej godna polecenia. Co do Valhalli, w moim mniemaniu raczej do zapomnienia. Także tyle ode mnie i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach żniwnych. Trzymajcie się, cześć.